Spokoju i omówienia szczegółowego, że może się zdarzyć, że będę za długo to prezentował. Wtedy prosiłbym o, o przywołanie mnie, że tak powiem, do porządku, dlatego, bo sądzę, że najważniejsze jest to, by odpowiedzieć na jak najwięcej Państwa pytań, które co naturalne w Polsce się przez te dziewięć miesięcy gromadziły. Gromadziły się i nie uzyskiwały żadnej odpowiedzi. Albo co gorzej, uzyskiwały odpowiedź kłamliwą. Jak przez tę straszliwą mgłę smoleńską, tak musieliśmy się przez te dziewięć miesięcy z uporem, determinacją, czasem tracąc już nadzieję i rozeznanie, przedzierać przez te, no, przez tę mgłę kłamstwa i oszustwa, fałszu, którym nas zarzucano. To się zaczęło od kłamstwa. Przecież tam już na, na lotnisku smoleńskim, w Katyniu, jeszcze nie minęła godzina od tej tragedii, kiedy już powiedziano nam, i to była oficjalna informacja Radia Moskiewskiego, że winien jest pan prezydent, że winni są lotnicy, że winni są polscy piloci, że cztery razy kołował, że to przez niego samego wszystko się stało, że nie znali rosyjskiego. Ilość nieprawdopodobnych głupot i kłamstw, jakie była wypowiedziana, wypowiadana przez te dziewięć miesięcy, jest trudno uwierzyć, żeby była przypadkowa. Trudno uwierzyć, żeby tak się przypadkiem złożyło, że oficjalna agencja rosyjska podaje przez pierwsze trzy tygodnie nieprawdziwy moment, nieprawdziwą datę godzinową tego, tej katastrofy. Trudno zrozumieć, dlaczego też oficjalne instytucje państwa polskiego przyjęły tę nieprawdziwą datę i te nieprawdziwe dane. Trudno zrozumieć, zważywszy, że już w nocy z dziesiątego na jedenastego kwietnia odbyła się wspólna narada prokuratorów polskich i rosyjskich pod kierownictwem zastępcy prokuratora generalnego Federacji Rosyjskiej, gdzie tę godzinową datę ustalono na ósmą dziesiątą czterdzieści. Tam także stwierdzono, że w ogóle nie będzie w śledztwie rosyjskim rozpatrywany żaden inny wariant poza wariantem, który koncentrował się na winie polskich pilotów. Tam także zdecydowano, że czarne skrzynki zostaną prze- przekazane komitetowi pani Anodiny.
Jak Państwo wiecie, ta decyzja została jeszcze potwierdzona w sposób zupełnie niebywały trzydziestego pierwszego maja, kiedy to podpisano międzynarodowe porozumienie, które ze strony polskiej sygnował minister spraw wewnętrznych i administracji, a równocześnie przewodniczący komitetu badającego ze strony polskiej tę tragedię, pan Jerzy Miller, i podpisał zobowiązanie, że czarne skrzynki, był to trzydziestego pierwszego maja, pozostaną w Rosji aż do zakończenia procesu sądowego. Nie śledztwa, nie postępowania wyjaśniającego okoliczności i przyczyny katastrofy, czyli tak zwanego maku pani Anodiny, tylko do końca postępowania sądowego, co praktycznie oznacza na wieczne nieoddanie. I tak długo ma, mają tam pozostać czarne skrzynki. I podpisał to polski minister. I nie ma to nic wspólnego z żadną konwencją, z żadnym załącznikiem i z żadnymi rozsądnymi przyczynami. Jest w istocie decyzją, która uniemożliwia Polsce skorzystanie i zbadanie jednego z najważniejszych dowodów. Bo każdy Państwu powie, że tylko oryginał może być dowodem sądowym. To jest zupełnie oczywiste. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy z tymi czarnymi skrzynkami mieliśmy do czynienia z najdziwniejszą sytuacją na świecie. Pan Miller wtedy trzydziestego pierwszego maja podpisał, że odebrał kopię będącą dokładną, dokładnym odzwierciedleniem oryginału i on to potwierdza swoim podpisem. Wrócił do Warszawy i po trzech dniach musiał z powrotem wracać do Moskwy, bo okazało się, że gdzieś zginęło siedemnaście sekund. A jak już dostał te siedemnaście sekund i wrócił z kopią, która już tym razem posiadała te siedemnaście sekund, to okazało się, że napięcie prądu w y, tym urządzeniu, które przegrywało z jednej, z jednej płytki, na, znaczy z taśmy na płytkę, było tak szczególne, że ta kopia została zaszumiona. Ale on potwierdził swoim podpisem, że materiał, który dostał, jest wiarygodnym materiałem odpowiadającym oryginałowi. No to rozumiecie, co może teraz uzyskać, jaki może uzyskać komunikat od y, strony rosyjskiej. Jeżeli potwierdziłeś fałsz, to nie dziw się, że nic więcej nie dostaniesz. Mówię o tych szczegółach i o każdej z tych spraw. Jeżeli będziecie Państwo zainteresowani, będę w szczegółach ją wyjaśniał, ponieważ wbrew pozorom, wbrew temu, co się wydaje, bardzo wiele szczegółów jest znanych, tylko ukrywanych. Tylko systematycznie przed opinią publiczną ukrywanych.
I to było zapewne największym szokiem przed kilkoma dniami. To dlatego dzisiaj Polska jest w stanie rzeczywistego szoku. Ponieważ okazało się, że przez dziewięć miesięcy systematycznie nas okłamywano z trybuny sejmowej, niestety z, z, ze stanowiska prokuratorów, niestety ze stanowisk ministerialnych. Aparat Rzeczpospolitej towarzyszył ukrywaniu prawdy. I to jest szok, który jest być może nawet większy niż sama, same stwierdzenie winy, bo do końca co się wydarzyło, my przecież ciągle jeszcze nie wiemy. Ale z tych informacji, które dzisiaj w sposób urzędowy zostały potwierdzone, jednoznacznie wynika, że przyczyna jest po stronie rosyjskiej. Gdy tymczasem przez dziewięć miesięcy przygotowywano nas do tezy, którą sformułowała pani Anodina, że mianowicie pijany generał na rozkaz nieodpowiedzialnego prezydenta wymusił na niedoświadczonych pilotach, żeby popełnili samobójstwo i zabili polską elitę narodową. Bo przecież to jest podstawowa oś przekazu, główny leitmotiv tego, co nazywa się raportem Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego, bo taka, tak brzmi nazwa tego ciała, którym kieruje pani Anodina. Międzypaństwowy Komitet Lotniczy. To dlatego pan prezydent Komorowski dwa miesiące temu mówił, o cóż wam chodzi? Jest komisja polska, jest komisja rosyjska i jest gremium międzynarodowe, które to rozpatruje. Tym międzynarodowym gremium to pani Anodina. To jest to międzynarodowe gremium, o którym, o którym mówił pan prezydent. Ja wiem, że on się rzadko wstydzi, ale w tej sprawie powinien się wstydzić. Naprawdę powinien się wstydzić. Dlatego, że to nie jest rozgrywka polityczna. Dlatego, bo to nie jest spór w Polsce między dwoma stronami, które zastanawiają się nad tym, które lobby ma rację i jaka droga gospodarcza, polityczna, społeczna powinna zostać wybrana. To jest kwestia śmierci polskiej elity narodowej. To jest kwestia bezpieczeństwa nie tylko państwa polskiego rozumianego w doraźnym momencie, w rozwiązaniach, szczegół-, szczegółowych rozwiązaniach. Tak, to też jest ważne, jak się zachowywał B O R, jak się zachowywała prokuratura, jak się zachowywali poszczególni ministrowie. Będziemy do tego jeszcze wracali.
Ale pytanie podstawowe brzmi tak, czy państwo i naród polski mogą się czuć bezpiecznie wobec naszego sąsiada? To jest fundamentalne pytanie i nikt go nie skasuje tylko dlatego, że się będzie odwracał tyłem do tego problemu. I nie jest to pytanie tylko nasze polskie. Cały świat się o to pyta. Cały świat się pyta, czy ich prezydenci mogą bezpiecznie tam latać. No przecież to jest oczywiste. I powtarzam jeszcze raz, to, że się zagada, to, że ileś gazet napisze wobec nas, którzy stawiamy pytania, inwektywy, to, że się będzie nas przed, przedstawiało w dowolnie niemądry sposób, nie zniesie tego pytania. Tak jak przez siedemdziesiąt lat kampania rosyjska, sowiecka, a potem rosyjska nie zniosła pytań o Katyń, chociaż wielu się tak wydawało. Jest tutaj wielu z Państwa, którzy skończyli już osiemnaście lat. No przecież pamiętacie, jak to wyglądało. Jeden z moich przyjaciół, mając siedemnaście lat, poszedł do więzienia, dlatego, bo na murze w Legionowie, miasteczku podwarszawskim, napisał Katyń po, bo mścimy już nie zdążył dopisać. I siadł na trzy lata więzienia. Tak wyglądała prawda o tym, jak podchodziła ówczesna oficjalna propaganda i oficjalne organa państwa socjalistycznego do prawdy o Katyniu. A dzisiaj niestety w podobnie głupi sposób traktuje się prawdę o dramacie smoleńskim. To nie jest sposób na rozwiązywanie ani międzynarodowych i międzypaństwowych problemów, ani na wyjaśnienie tej straszliwej tragedii. A to, że ona musi być wyjaśniona, to bez względu na znowu wolę czy brak woli obecnych kierowników państwa polskiego będzie zrealizowane tak czy inaczej. Wracam do głównego pytania. Ten szok, jaki dzisiaj przeżywamy, jest związany z tym, że musiano potwierdzić fakty, które przecież były znane wcześniej. Bo drugą stroną dramatyzmu sytuacji jest to, iż odpowiedzialność strony rosyjskiej pan premier Tusk, pan minister Miller i wszyscy, którzy w rządzie się tym i we władzach Rzeczpospolitej zajmowali, znali od dziewięciu miesięcy. Materiał, na którym została oparta konferencja pana Millera, pokazująca, pokazujący, że sprowadzano ten samolot z pełną świadomością i po porozumieniu się z moskiewską centralą. W sposób nieprawdziwy, fałszywy, tak że on musiał się skończyć tragicznie. Ten materiał był w dyspozycji rządu od kwietnia.
Ale nam mówiono, że pijany generał Błasik. Ale nam wmawiano, że to kapitan Protasiuk. Ale nam tłumaczono, że Lech Kaczyński ma krew na rękach. A jak Polacy przeciwko temu protestowali, jak gdy bronili krzyża na krakowskim Przedmieściu w Warszawie, to premier Tusk mówił, że to jest happening. I na tym polega to, co się dzisiaj zdarzyło. Jesteśmy narodem, który był okłamywany w najważniejszej narodowej sprawie. Jak mamy doprowadzić do wyjaśnienia tego dramatu, jeżeli te środowiska i grupy, które zrobi, robiły wszystko, żeby to wyjaśnić, były traktowane jako główni wrogowie państwa polskiego? To przecież o minister Fotydze powiedziano, że dokonuje zdrady stanu, ponieważ rozmawia z, z senatorami, kongresmenami Stanów Zjednoczonych, próbując zainteresować ich prawdą o Smoleńsku. To zdrada.